Lato w całej pełni. Jeszcze Sejm się zbiera na wakacje, a tu już dożynki, a tu już dożynki i to niestety nie rolnicze, bo rolnicy nie mają głowy do żadnych dożynek. Nie wiem nawet, czy żniwa się odbywają, bo rolnicy protestują w Warszawie przeciwko wyzyskiwaczom i domagają się rekompensat. Dożynki to zrobią, jak będą wybory samorządowe być może, a na razie mamy dożynki Sądu Najwyższego i w ogóle sprawiedliwości ludowej, bo Sejm w trybie oczywiście ekspresowym, Senat też w trybie ekspresowym przyklepał, a Sejm wcześniej uchwalił nowelizację do nie tak dawno uchwalonej ustawy o Sądzie Najwyższym. Dzięki tej nowelizacji będzie można spuścić z wodą panią prezes Małgorzatę Gersdorf. No i to budzi oczywiście ogromne, ogromny rezonans, nie tylko w naszym nieszczęśliwym kraju, gdzie właśnie tu się takie głosy odzywają, że to już są dożynki. Pani Środa nawet zamierza przejść do podziemia, ona biedna myśli, że to będzie <laughs> tak samo, alimenty takie same jak na przy jawności. No nie, nie będą, to tylko w czasie okupacji tak dobrze było, że to cichociemni lądowali z pasami pełnymi dolarów i złota, a teraz to nie, nie widać i skąd ci cichociemni mieliby lądować. Proszę Państwa, pan profesor Zajadło, on właściwie powinien się nazywać Zajadły, bo nawołuje, żeby pisać donosy do Franciszka Timmermansa w tej sprawie. Ten pan profesor Zajadły to bardzo uczony profesor, bo on na stypendia zagraniczne jeździł w latach osiemdziesiątych, no i tam się wyedukował, dzięki temu dzisiaj może pisać. Dzisiaj może pisać donosy do Franciszka Timmermansa, tu się żalić na sprawiedliwość. Ciekawe, że tam w latach osiemdziesiątych to nie widziałem żadnego donosu pana profesora Zajadło, no bo wtedy by nie dostał stypendium zagranicznego, to znaczy stypendium może by dostał, ale paszportu by nie dostał od bezpieki, no a więc trzeba było siedzieć na dupie i cicho <laughs> i tak dalej. A teraz to każdy odważny, no ale jak sprawiedliwość jest zarzynana, to dożynki sprawiedliwości ludowej to oczywiście nie ma żartów. Proszę Państwa, rezonans jest duży. Właśnie Europejski Trybunał Sprawiedliwości w Luksemburgu potwierdził, że tu w Polsce nie jest dobrze z, ze sprawiedliwością. Zwrócił się do niego Kiedyś tam sąd z Irlandii, czy może wydać jakiegoś szubrawca tutaj do Polski, no bo słyszał ten, że tu w Polsce sprawiedliwość jest naruszana. No i Trybunał w Luksemburgu potwierdził, że to nie gwara-, taka ekstradycja nie gwarantowałaby szubrawcowi tutaj rzetelnego procesu. Gazeta Wyborcza i inne organy postępactwa odnotowują to orzeczenie z taką schadenfreude, z taką mściwą satysfakcją, podobnie jak niezawiśli sędziowie, ale głupi ci sędziowie są naprawdę, to jest rzeczywiście hołota, bo nie zdają sobie sprawy, że to im właśnie Międzynarodowy Europejski Trybunał Sprawiedliwości taką recenzję wystawił. Ja niestety potwierdzam, to wszystko prawda. Jak może być bezstronny sąd w sytuacji, kiedy tam konfident siedzi na konfidencie i konfidentem pogania? Mało tego, sędziowie, to durniowi to wystarczy pozwolić mówić, a on sam się zdemaskuje. Otóż, jak Państwo wiecie, sędziowie zarzucają jedni drugim, że tamci to są mianowańcy PiSu, no oni to nie, nikt ich nie mianował, no jak to ich nikt nie mianował, albo Kwaśniewski, albo Jaruzelski, albo Wałęsa, albo Komorowski. Każdy z nich musiał ich mianować i co więcej, musiał mieć jakieś powody, żeby akurat tego ananasa mianować, a innych nie mianować. No jakie to powody, to nawet nie śmiem się domyślać. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku poszedłem ci ja do prezesa Sądu Wojewódzkiego w Gdańsku, żeby go zapytać, czy by nie przyjął mnie na aplikację pozaetatową. No i ten prezes zadał mi tylko jedno pytanie, nawet nie pytał, czy studia skończyłem, tylko czy należę do partii. Jak mu powiedziałem, że nie należę do partii, to popatrzył na mnie tak wymownie, że ja się zorientowałem, że żadnej aplikacji u niego nie dostanę. No ale inni dostawali, inni dostawali. Stopień upartyjnienia w sądach za komuny może nie był tak wysoki jak w niezależnej prokuraturze, ale to jest połowa sędziów należała do P Z P R u. No i oni tu chcą uchodzić za niezawisłych i apolitycznych. No po prostu banda idiotów, banda przebierańców. Jeżeli zarzucają jedni drugim, że idą na pasku jakiejś partii, to znaczy, że o żadnej niezawisłości sądów w Polsce mówić nie można. I to zarówno w przypadku pani Gersdorf, jak i tych innych przebierańców z Sądu Najwyższego, którzy Uchwalili, że <laughs> jest do końca kadencji prezesem Sądu Najwyższego, niedługo unieważnią prawo grawitacji. Już im naprawdę te gersdorfiny im wpływają na mózgi. Tam już rzeczywiście niewiele w tych pustych łbach zostało. Proszę Państwa, no zobaczymy, czym to się skończy, bo to nie można tego tak zostawić. Jak już się poprzednio anonsowałem, że na początek września jest przewidziany kongres opozycji ulicznej. Wszystkie ulicznice i ulicznicy z całej Warszawy będą się tam kongresować, a może nawet spoza Warszawy, bo to przecież impreza ogólnopolska. Moja faworyta, Joanna wielce czcigodna Scheuring - Wielgus, powiedziała, poradziła właściwie, wysunęła taki pomysł, żeby ten kongres przekształcił się w parlament alternatywny. No, tam będą się parlamentaryzować. Ciekaw jestem, czy w bagażnikach <laughs> będą tam przyjeżdżać, czy nie. No to się okaże, jeszcze wszystko będzie, wszystko nam zostanie objawione w odpowiednim czasie. No i proszę Państwa, pytanie tylko, jak te uchwały i te ustawy, które ten parlament alternatywny uchwali, jak to wyegzekwować. No i tutaj nasza złota pani będzie musiała jakąś tutaj, jakieś rozwiązanie znaleźć. Czy wołynkę i interwencję, czy też interwencję bez wołynki. No zobaczymy. Ustawa tysiąc sześćdziesiąt sześć obowiązuje, podobnie jak klauzula solidarności z traktatu lizbońskiego, więc wszystko będzie zgodne z prawem. Proszę Państwa, tak właśnie na taką książkę pod takim tytułem dostałem jako uczeń drugiej klasy w nagrodę za postępy w nauce i pierwsze czytanie, i piękne czytanie, przepraszam. To była książka Jacka Bocheńskiego pod takim właśnie tytułem, Zgodnie z prawem, o tym, jak to ubowcy <laughs> tam maltretują swoje ofiary zgodnie z prawem. O, jeszcze i dzisiaj wiele radości by czytelnikowi ta książka dostarczyła, ale nie sposób jej odnaleźć nawet w antykwariatach. Nie wiem, czy autor, pan Jacek Bocheński, jej nie, wy, nie wykupił <laughs> tego nakładu, żeby tutaj nikt, żeby, jak to mówi poeta, wieczysta noc powlekła ten jego wyczyn. No, takie były czasy. Proszę Państwa, dzisiaj też ważą się losy referendum konstytucyjnego, które pan prezydent jako samowolkę proklamował trzeciego maja ubiegłego roku.
Przez cały rok cisza była w tej sprawie. Widać było, że pan prezydent ani B, ani M w tej sprawie nie jest w stanie tutaj powiedzieć, aż wreszcie widocznie ktoś przypomniał panu prezydentowi, że no trzeba te pytania referendalne przedstawić, więc pan prezydent przedstawił takie, widać na kolanie napisane. No i ponieważ samowolka to była, to i że na kolanie napisane, to jeszcze Senat by to jakoś <laughs> przeszedł nad tym do porządku, ale że samowolka to była, no to ta zniewaga krwi wymaga. No i już pojawił się pomysł, żeby dobrze, jak już rozwiązania kompromisowego, żeby skoro już nie może być referendum jedenastego listopada, jak tu prosił pan prezydent, no ale też nie może go nie być, skoro już pan prezydent, żeby tu nie podrywać autorytetu głowy państwa, to pojawił się pomysł, żeby referendum się odbyło, a jakże, ale drugiego i trzeciego maja przyszłego roku. No zobaczymy, jak to, to, co to z tym będzie. W każdym razie przeciwko referendum występuje zarówno obóz płomiennych dzierżawców monopolu na patriotyzm, jak i obóz zdrady i zaprzaństwa, tylko każdy z innych pozycji. Więc rozumiem, że za pre-, pan prezydent jest załatwiany ze wszystkich możliwych pozycji. Jak przetrzyma ten eksperyment? No, trzeba trzymać za niego kciuki, bo i dożynki sprawiedliwości, pan prezydent z różnych pozycji, no dobrze to nie wygląda, proszę państwa, ale i tak nieźle to wygląda na tle tego, co się wydarzyło w bezcennym Izraelu. Proszę państwa, tam Kneset uchwalił ustawę, że Izrael jest państwem żydowskim, co oznacza, że ci, którzy do Żydów zaliczeni nie są, nie będą mogli korzystać z pełni praw politycznych. No jest to trochę podobna ustawa do ustaw norymberskich. Muszę tutaj powiedzieć, że ta sytuacja, to co się stało w Izraelu, jest realizacją pewnego marzenia. W getcie warszawskim w czasie okupacji, to chyba Emanuel Ringelblum odnotował, był taki chłopczyk, no i zagłodzony, zabiedzony, zaszczuty, taki w pewnym momencie nerwy odmówiły mu posłuszeństwa i krzyknął: ja chcę być Niemcem, ja chcę jeść, ja chcę zabijać. No i to marzenie się właśnie realizuje w Izraelu, z czego wynika, że słuszna myśl raz rzucona w przestrzeń prędzej czy później znajdzie swego amatora, I to nawet nie jednego, tylko cały Kneset. No więc widzicie Państwo, szkoda, że Adolf Hitler tego nie widzi, bo dopiero by się ucieszył tam, nawet w piekle by mu się lżej zrobiło na widok tego, że jego idee nie umarły razem z nim. No, a tutaj jeszcze na tym nie koniec, bo prezydent Trump uzgodnił z prezydentem Putinem, jak się okazało na szczycie w Helsinkach, no co robimy z Syrią. Prezydent Trump najwyraźniej uznał, że no nie ma co z tą Syrią sobie głowy zawracać i trzeba się wycofać. Oczywiście z zachowaniem twarzy, to jasne. To jest tak jak Haile Selassie przed wojną. Spotkał go ktoś w Hyde Parku w Londynie, no bo Haile Selassie wyemigrował z Abisynii, no i pyta go, to jak to wasza wysokość nie zajmuje się już Abisynią, na co Haile Selassie z godnością odpowiedział, a po co? Przecież zostawiłem tam włoskiego wicekróla. No więc tutaj prezydent Trump zostawił w Syrii Włodzimierza Putina, który się próbuje układać z bezcennym Izraelem. Zaproponował, żeby że Rosja utrzyma wojska irańskie na odległości co najmniej stu kilometrów od wzgórz Golan. No, ale premier Netanyahu powiedział, że on nawet na sto kilometrów się nie zgodzi, w ogóle się nie zgodzi. No więc w Syrii tymczasem się zakotłuje pewnie, chociaż syryjski tyran musi się cieszyć z takiej protekcji, bo oczywiście wszelkie działania wojenne wkrótce ustaną, tym bardziej, że bezcenny Izrael wycofał chyba z osiemset tak zwanych błękitnych hełmów, to znaczy agentów i dywersantów, którzy udawali tam działaczy pomocy humanitarnej. Jak widać, proszę Państwa, teraz już nie ma wojen, tylko takie hybrydowe są. No, nie tylko Rosjanie prowadzą wojnę hybrydową, tylko że oni z zielonymi ludzikami, a Izrael z białymi ludzikami. No, jest to pewna różnica, ale mimo tej różnicy są, jak widać, i podobieństwa. Proszę Państwa, to w połowie lata się dzieją takie rzeczy, a cóż dopiero, kiedy lato się zakończy i nastanie jesień i w, jak w jesieni wszyscy będziemy obchodzili dożynki nie tylko ludowej sprawiedliwości, ale być może i żniwne, bo Rolnicy, którzy teraz demonstrowali w Warszawie, wtedy skończą demonstrację, ale przecież nic się nie zmieni, tym bardziej, że od, od wieków się nie zmieniło nic, że najcięższa jest dola chłopa, a każdy jest chłopem, chyba że jest babą. W związku z tym pojawiają się takie hasła, że cała władza w ręce chłopów. No jeszcze to bardzo słuszne hasło, tylko jeszcze nie wiadomo których chłopów. No i tutaj chłop z chłopem za bary się będzie brał, o co już teraz nie o dożynki, tylko o władzę, prawda? Bardzo ciekawie się ta jesień nam zapowiada. No a tutaj jeszcze zbliża się nieuchronnie kolejna rocznica Powstania Warszawskiego. No i z tej okazji trzydziestego pierwszego lipca o godzinie osiemnastej trzydzieści w klubie dziennikarza na Foksal odbędzie się promocja książki Leszka Żebrowskiego pod tytułem Warszawa czterdzieści cztery – Krew i chwała. To jest książka odsłaniająca nie tylko rozmaite kulisy i zawierająca akcenty polemiczne z rozmaitymi opowieściami na temat powstania, ale również demaskująca takie opowieści baronów Münchhausenów różnych, przede wszystkim ze strony żydowskiej. Naprawdę lektura tej książki, a podobnie jak zresztą innych, nasuwa takie podobieństwo z feldkuratem Ottonem Kacem. No, coś w tym jest, jakaś cecha feldkurata Ottona Kaca musiała się upowszechnić wśród starszych i mądrzejszych, bo <laughs> oni wszyscy z niego. No i proszę Państwa, to będzie promocja tej książki, a przy okazji jako człowiek interesowny chciałbym również zareklamować swoją książkę, a tutaj chciałbym na, zwrócić uwagę, że patronem medialnym promocji mojej książki, podobnie jak patronem medialnym promocji książki Leszka Żebrowskiego, będzie T V Asme, do którego, czy za pośrednictwem którego właśnie do Państwa wszystkie te rzeczy mówię.